Siema ludziska, tutaj Forer, a to będzie trzydziesta czwarta część Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. W poprzedniej części zajęliśmy się tutaj odeskortowaniem paladynów z przylądka Dan, no raczej więźniów paladynów. Później, e, jak głupi, za zanosiliśmy tutaj żywność, czyli piętnaście kawałków mięsa i pszenicę. Tak, mieliśmy super zadanie dostarczania artykułów spożywczych, tak, żeby mieszkańcy Vengardu nie głodowali. Nareszcie możemy się spotkać z Lee, no nareszcie, tak, więc pójdźmy tutaj do Lee, jeżeli jest. O, widzę cię. Dobra, to więc pogadajmy tutaj z tym cwaniaczkiem. Tak, chcę, abyś wsparł Gorna, Lee.
Chcę, abyś wsparł.
Hmm?
Hmm, nie mogę tego zrobić.
Dlaczego?
Moi generałowie nigdy by się na to nie zgodzili.
Mhm.
To może ja porozmawiam z twoimi generałami.
Tak, tak. O! Zrobię sobie w mojej mocy, muszę nakłonić. O właśnie.
Zrobię co w mojej mocy. Muszę nakłonić generałów do tego,
Mhm. I co, teraz będziemy gadać z generałami? No weź, trochę niedorzeczny. Zapiekujmy się tutaj tym ekwipunkiem, tak. O, pamiętam, tu kiedyś był pancerz paladyna. Teraz nie wiem, co tu jest. Teraz jest tutaj y, mikstura siły. O, fajnie. Będziemy mieć więcej do siły. Tak, i tutaj to była ta ostatnia w normalnym Gothicu trzy, Zmierzch Bogów. Była to ostatnia skrzynia, w której, no, którą mogliśmy otworzyć i otrzymywaliśmy pancerz paladyna. Tak, to już było, muszę powiedzieć, czuło się, że koniec, że koniec gry jest bliski, tak. No i dobra, pójdźmy do kolejnej ciężkiej skrzyni. Ciekawe, co w niej będzie. Byłoby fajnie, jak byłby jakiś potężny topór czy coś, żeby, można powiedzieć, był dosyć drogi, żeby miał kas po prostu, tak. A jest nim moc przodków. No i sześćdziesiąt tysięcy niby. My nie umiemy handlować, więc troszeczkę mniej za niego dostaniemy. No dobra, pójdźmy jeszcze tutaj do tej wieży, w której prawdopodobnie jest stara skrzynia. Nie wiem tego na sto procent, ale tak to podejrzewam. I Manuel. Naucz się czegoś o starej magii, handluj. O, proszę bardzo, kamienna tablica. O, jeszcze inna kamienna tablica. Błyskawica. Lodowa lanca. Szata wody. No i co tu jest? Pancerz maga. Pancerz ten zapewnia równowagę pomiędzy walorami szatą maga a skórzaną zbroją łowcy. Czyli to jest coś między y, szatą maga wody, no w ogóle szatą y, maga i zbroją koczownika ciężką. No. Dobra, my nie jesteśmy magiem jednak, to więc sprzedajmy tutaj nasz ekwipunek i nabijmy te czary i... Nabijmy te czary i... Kurde... I co jeszcze? No, te czary i kamienne tabliczki. Dobra, sprzedajmy tutaj ten nasz zbędny ekwipunek. Tak. Okej. To jeszcze... Proszę bardzo, demonicznego łuku nie sprzedamy, ale za to to gówno sprzedamy, to też, to też, też. O, i widzicie, tu będzie po prostu kasa się sypać, jak spróbuję sprzedać te miecze paladyna. Tak. piętnaście mieczy i piętnaście tarczy. To będzie dosyć duży zysk, tak. Jeszcze tutaj to.
O Boże, coś tu mam jeszcze do sprzedaży takiego niepotrzebnego dla mnie. Telekineza, oswojenie zwierzęcia, sen też, yy, amnezja też, mgła też, przeniesienie choroby też, światło, a niech tam zostanie, ognisty miecz wywalimy. I to wszystko w czarach. Dobra, tutaj te mikstury przemianki wywalimy, tak. Tutaj też marchewki, te ryby, takie gówna niepotrzebne. Jabłko też, yy, jajko ścierwojada też, też, też. Wódę zostawimy też, to wywalimy. I dobra. O tak. Pa, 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 pa. To też niech pójdzie, bo szczawie królewskie są, nie, są nam niepotrzebne, bo nie robimy tych żadnych miksturek. Dobra, tutaj lutnia, po prostu cygański handel, tak. Dobra. Sztabki też te. Kielichy, sztabki tutaj takie. Samorodki, skóry wilka. No i dobra. Dołóż złoto i to wszystko już propos handlu z tym magiem, tak. O, poczytajmy raczej tutaj. Da się poczytać? Nie, a to ci pulpit zbugowany. A, bo on do niego poszedł. Dobra, a tu ten mag ognia co ma? On ma wodę, okej. No i dobra, niech nam dołoży złoto, a my sobie zrobimy te miksturki, tak. Dołóżmy złoto i sobie zrobimy te miksturki, tak. Jeszcze i tak byśmy potrzebowali dużo wody, żeby mieć... Żeby po prostu zużyć te wszystkie yy, rośliny, tak. O, co to za amulet, tak? Może być ciekawy już. Tak, czekajcie, musimy sprawdzić. Jeszcze tutaj zaopiekuję się tymi kamiennymi tabliczkami, przeczytamy sobie coś. No i nasza prastara wiedza się zwiększa. No dobra. Co to jest za... Przed pociskami max wytrzymałość zdolności łowieckie, przed ostrzami uderzeniami, przed pociskami wytrzymałość zdolności. O, trochę mam tutaj z tymi zdolnościami problem, tak. Więc chyba... Nie, nie wiem, czy zakładać, czy nie. Wylane, dobra. Y, tutaj spadnijmy na ten daszek, a z daszku tutaj zlecimy. A jeszcze tutaj pogadajmy z Hubertusem. Byłeś ostatnio w Gocie?
Byłeś os...
Hmm?
Strasznie kiepsko się tam.
Mhm. Co sądzisz o Gornie?
Co są...
Hmm?
Dobry człowiek o inteligencji kwiat.
Mhm.
Czy Gota jest bezpieczna? Na to wygląda.
Mhm. Gdzie chcielibyście się teraz udać?
Gdzie?
Mhm.
Muszę tu zostać. Co to za interesy?
No.
Nie twoja sprawa. A teraz moja urocza żona chciała się udać na małe zakupy.
Aha.
Pilnuj, żeby moja małżonka nie spoufaliła się za bardzo z mieszkańcami farmy.
Aha, fajnie. Mhm.
Dobrze.
Zdarzyło ci się odwiedzić Silden i Galder.
Zdarzyło ci się odwiedzić Silden i...
Mhm.
Niestety tak.
Mhm.
Silden i Geldern to wsie rządzone przez...
Czy...
Jak sądzisz, kto wygra tę wojnę?
Ma niezłe mniemanie o Inogu i Anogu, tak. Ja tam Inog i Anog po prostu nie mogą zapanować nad sytuacją. Mhm.
Mhm, jakie interesy robisz z Torusem?
Zaopatruję jego oboz.
Mhm.
Czy Torus jest dobry?
O tak, to jedna z najlepszych.
Mhm. Jakie interesy robisz z Lee?
Jakiej...
Nie robię interesów z Lee.
Mhm. Aha, okej.
Daj mi spokój.
Czyli ten asasyn tutaj ma w nas wylane. Tak, i muszę z nim pohandlować. A żona jego gdzie jest? A, pewnie tutaj to ta przemiła pani, tak, którą odprowadzimy do Faring, tak. No dobra, mieszczanin. A z mieszczaninem prawdopodobnie nie, nie możemy pohandlować. Tak. A tutaj jeszcze.
Ktoś ty!
A, bezimienny bohater.
Jak ty, mieszkańcem my...
Hmm? Mhm. O, pohandlujmy z nim. I widać, on tutaj ma naprawdę fajne rzeczy. Pancerz porucznika, mocny pancerz wykonany of- dla oficerów nordmarskiej armii. Szkoda, że takich pancerzy właśnie pod tytułem lekki pancerz Nordmarczyka i takie inne nie można zdobywać wcześniej, tak. O, korona króla, korona ze srebra i złota, ozdobiona runami i mocy ochrony przed strzałami. Mhm, dobra, rygiel na zęby. Czekajcie, byłoby dobrze zdobyć pancerz paladyna, ale czekajcie, czekajcie. Po pierwsze, porozmawiajmy z nim i jeszcze pójdźmy po pancerz Robara drugiego, jeżeli jest tam.
Czy mogę coś dla ciebie zrobić?
Hmm?
Co masz na...
Mhm. Tak, dobra, znam go, pomogę mu w tym.
Chodzić?
Mhm. Pomagałem mu w tym.
Cornelius to...
Mhm. W porządku, ruszam. Zanieś... Dobra, czyli musimy poprosić Corneliusa o uzyskanie od niego przepisu. Cornelius nie będzie miał z tym żadnych problemów, nie będzie taki, kurde, chytry i takie inne. Po prostu podzieli się z nami tym, tak. Może głupi, ale w porządku, tak. Okej, tutaj, no dawaj, weź biegniemy, zdobyjmy tutaj ten pancerz Robara. Był oto w tym, w tym chyba kufrze, albo w tym, w tym. Jest prawdopodobnie. I jest pancerz Robara. Pięknie, wartość w złocie sto czterdzieści tysięcy, tak. Ale wiecie co, my mamy inny chwyt, no przecież my mamy aż piętnaście mieczy i tarcz paladynów, to trzeba sprzedać, tak. I popatrzcie, jak tutaj wygląda w ogóle ten pancerz Robara, jest słabszy od naszego. Zdejmij ten też hełm Bezi. No i proszę bardzo, mamy oto tutaj, patrzcie. No, nie wyglądamy jak Robar drugi, on wyglądał o wiele inaczej, tak, w Gothicu trzy normalnym. Dobra, załóżmy tutaj nasze stare rzeczy. Na razie niech będzie bez hełmu. Wiecie co, tak po prostu może bym kupił tą koronę ze złota, no bo i tak, tam hełm to hełm, ale on brzydko, nasz bohater nie wygląda i bym sobie kupił właśnie tą koronę ze złota. Tak wyszpanował sobie, tak. Dobra, po pierwsze to my tutaj weźmy te nasze błyskotki, sprzedajemy bardzo drogie.
Dobra. Ja po pierwsze, wiecie co byłoby fajnie kupić? Rygiel na tarcza Pretora, to ciężka pełna stalowa tarcza dostępna jest jedynie dla Straży Królewskiej. pięćdziesiąt przed pociskami, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć. Rygiel na zęby. Tutaj to. Wiecie co jest najlepsza? Mi się wydaje. No najlepsza jest tutaj królewska tarcza. Jest tańsza, jest o wiele lepsza. Może ona troszeczkę tutaj czterdzieści, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści pięć. Ta jest taka równa. Po prostu ta ma jedną o pięć więcej z tych odporności. Nie wiem przed czym, nie chce mi się czytać. Tak. Dobra, dołóż złoto z feluchu. Tak. Okej. Więc teraz, można powiedzieć, mamy sto dziewięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze tutaj sobie nie weźmiemy. O, weźmiemy tutaj, sprzedam nasz hełm i amulet. Na razie nie kupimy tutaj zbroi paladyna, na razie nie. Tak. Na razie nie, bo musimy tutaj oto pani kupić y, ciężką zbroję Nordmarczyka. Tak. Dobra. Bierzemy tutaj to. No i tutaj koronę ze złota. A tak po prostu dla szpanu, tak. Niech nasz bohater wygląda ładnie i tak jest dosyć już dużo odporny na obrażenia, tak. Dobra, zapiszmy. Y, jak już będziemy iść z tą żoną. Czekajcie, jeszcze na razie wiecie co zrobię? Na razie to jeszcze pójdę tam do tych magów, bo chyba tam teleport został, tak mi się wydaje. Dobra, weź idziemy, tak. No, fajnie wygląda nasz bohater teraz. Ale czekajcie, czekajcie, jeszcze my sprzedajmy mu tą naszą tarczę, tak. Dobra, pohandlujmy. Sprzedajmy tą naszą tarczę chuje mu i dziki węże pod tytułem. Tak. Yy, światło wywalimy, nie będę się cackać z tym. Przemiankę w krwiopijce też, odtrutkę też. Krwiopijce prawdopodobnie już nie ma dużo krwiopijców. Gulasze też mamy w ciul miksturek. Yy, no dobra, tutaj to wywalmy. Paczki z bronią. A zostawmy, do cholery jointy wywalimy tylko. Tak. No i proszę bardzo. Dwie, dwieście tysięcy aż. Ustawieni jesteśmy. Sorki za stukoty. Dotknąłem teraz przed chwilą mikrofonu. Tak. Dobra, idźmy jeszcze tutaj zobaczyć, czy u góry, u, pala, u magów właśnie jest teleport do tej sali tronowej. Byłoby bardzo miło, jak on by tutaj był, a nie ma go tutaj. O kurde, gdzie jest tutaj ten teleport? A nie, mi się wydaje, że tutaj nie było teleportu. No dobra. Pójdźmy jeszcze porozmawiać z tym Hansem, tak? I w następnej części, czyli trzydziestej piątej, pójdziemy odprowadzić tą oto bardzo, o tutaj, tą oto bardzo uroczą pani do Farinki. Będziemy robić raczej dla niej zakupy. Tak, każe nam kupić ciężki pancerz Nordmarczyka, co będzie absurdem. Ale w końcu zróbmy to zadanie, tak? No dobra. Idźmy, idźmy, ludziska, pójdźmy do Hansa, nagadajmy mu.
No dobra, no tak, tutaj może powiedzieć, Lee chciałby zaatakować, ale jego tutaj generałowie są sprzeciwni temu i spróbujemy ich więc przekonać, żeby to zrobili, a nie zbijali bąki. Tak. Dobra, chodź tutaj, gdzie jest Hans? Laguje mi też. Dobra, tu jest Hans, zapiszmy przed rozmową z Hansem, bo laguje. Tak? No dobra. Dawaj Gothic Gothic. Szybko save loga otwieraj. No, jakoś jeszcze idzie. Później to będzie naprawdę kompletny Saigon z tym save logiem. Ale długo nie będziemy się męczyć. trzydziesta piąta będzie się opierać na odprowadzeniu oto przymiłej pani. W trzydziestej szóstej zajmiemy się zadaniami Faring. W trzydziestej, jak już zrobimy to wszystko z tą pani, to może ją odeskortujemy do Vengardu, ale bo jak nie będzie chciała, to trudno. No i później tam po tym wątku z tą panią Faring
Witaj, wojowniku. Co cię tu sprowadza?
Przybywam z planem, jak zaprowadzić pokój w Myrtanie.
skoń... No już będziemy kończyć grę powoli. O, widać się cieszy. Mhm, dlaczego się śmiejesz?
Dla...
Mhm.
Przywdzieję sukienkę w dniu, w którym Myrtana zazna pokoju.
Mhm. Hm.
Nie ma nadziei.
Te.
Ja przynoszę nadzieję ze sobą.
Właśnie.
Przed tobą było wielu innych, którzy mieli tak samo szlachetne intencje, co i ty.
Mhm.
I gdzie...
Mhm.
Nie możemy się poddać.
No właśnie.
To ty się nie poddawaj. A ja przez ten czas zdążę odchować statko dzieci, wnuków.
Hm.
A jaki w ogóle masz plan? Powiedz.
Już ci mówię, musimy najpierw wspomóc Gorna i zapewnić mu ochronę.
Naj...
Hmm.
Gornowi? Przecież ten człowiek nadaje się co najwyżej na samornego błazna.
Nie, nie obrażaj Gorna. Gorn to bardzo dobry nasz znajomy, stary.
Ktoś ty, wojowniku. Bądź, albo twoja krew zrosi ziemię, na której stoisz.
Tak. Dobra, dobra.
Jestem tym, kim mówię, że jestem.
Mhm.
A jestem wojownikiem, który...
Mhm.
Można tego dokonać, jeśli wesprze...
No.
Jeśli Myrtana cokolwiek dla was znaczy, to odrzucicie nienawiść i zaczniecie współpracować z Gornem.
I patriotyczna gadka. Mhm.
Błędny rycerzu.
Mhm.
Prosisz nas o to, byśmy walczyli u boku człowieka, który nie ma za grosz.
Ta, ta.
Nigdy nie będzie pokoju między nami a Gornem. Prędzej zarżnąłbym własną matkę.
Hm.
Gdyby dano mi szansę, to zatknąłbym jego głowę na włóczni.
Tak, tak, tak. Poskrom swój język, paladynie, jak wiatr, który sączysz, zaczyna mnie nużyć.
Poskrom.
Hmm?
A ty poskrom swoje myśli, wojownik.
Ta.
Słyszałeś, co powiedziałem.
Nie wiesz, kim jestem, cweluchu.
Przed tobą było wielu podobnych śmiałków.
Nie wiesz, kim jest bezimienny bohater.
Próbowali wcielać w życie najwymyślniejsze.
Mhm.
A teraz pojawiasz się z kolejnym.
Mhm.
Gdzie jest wojownik, który zabił Robara?
Tutaj. Tutaj przed tobą, debilu.
Gdzie jest wojownik, który położył trupem?
Mhm.
Czy jego wysiłki zdały się na coś?
Tak.
Gdzie on jest?
Mhm.
Stoi przed tobą.
O, co?
No.
Jam ukatrupił... Jam ukatrupił smok. I ja też będę tym, który zatknie twoją głowę na włóczni, po czym ustawi ją na środku Myrtany tak, żeby wszyscy mogli cię lżyć.
Mhm. Mhm.
Ja...
O, zatkało kakao.
Ja...
Paladynie! Przy...
Mhm.
Wybacz, ja...
Tak.
Nie będę marnował na ciebie więcej czasu. Powiem tak, zmiany są nieuchronne.
Mhm.
Czy mogę liczyć na twoje wsparcie?
Czy mogę liczyć?
Hmm?
Możesz.
Dziękuję.
Dobra, dlaczego Lee? Hmm?
Dlaczego?
Lee.
Dobra, już tam wylane. No to powiedzmy Lee, że sprawa załatwiona, tak, nagali, nagadaliśmy mu i wyjaśniliśmy, kim jestem, tak. Kim raczej nasz bohater jest, czyli bezimienny bohater. No dobra. No i powoli będziemy kończyć tą trzydziestą czwartą część. trzydziesta piąta. Odeskortujemy tą przemiłą, odeskortujemy przemiłą panią do Faring na zakupy. Nietypowe, tak. No dobra. Ładnie naprawdę już nasza postać wygląda. Brakuje nam jeszcze tylko pancerzu paladyna. Jest super uber pro, tak. Dobra. No to chodź Lee. Tak. Dobra.
Jeśli ta misja jest dla ciebie...
Paladyni są po naszej stronie.
Palady...
Hmm?
Wybornie. Jak zdo... Porozmawiamy o tym później.
No.
Wiem o tym.
Dobra. Musisz przygotować swoje oddziały.
Musi...
Mhm.
Dobrze, zrobię to. W Vengardzie stacjonuje regiment, któremu trzeba...
Mhm. No, ruszam w drogę.
Ruszam.
Przygotuj się do marszu na Gotę. Dobra, ludziska, to już można powiedzieć, nie zdziwiłbym się, jakby poszedł do Hanza i musiał go eskortować do Goty aż. Więc jak co, końc, kończę tutaj naszą trzydziestą czwartą część Zagrajmy w Gothic trzy Zmierzch Bogów, edycja rozszerzona. Dzięki za oglądanie, nara.